Widzowie, dzisiaj to pierwszy odcinek. Ze mną jest Maciek 123 i mój kolega Piotrek.
Witam.
Jakby coś, to on jeszcze nie nagrywa, może zaczynam. No to gramy to, co wcześniej, jak obejrzcie wcześniejsze odcinki. Dobra, no to możesz już iść, Maciek. Jakiego mam dotknąć koloru? Jakby coś, no to macie wejście w
Granatowy.
Granatowy. Dobra, nieważne. Granatowy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Mam. To jest moje spodnie. Ty przejmujesz kamerę? Proszę.
No, to jaki mam dotknąć?
Masz dotknąć kolor. A...
No co?
No dobra, masz do... No, bo zobaczyłem. Masz dotknąć kolor może kremowy. Ale nie taki jak sztuczne, jak skóra, tylko kremowy.
Kremowy? No.
Brawo.
Mam.
No to będzie jeszcze następny odcinek. Może jeszcze teraz zrobię za chwilę, no to muszę się wpaść. Jakby coś, to mój cień. To mojego kolegi Maćka. No to do następnego.
Nara.
No.